Witam bardzo serdecznie osoby spod znaku byka i zobaczymy sobie, jaki ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie dla Was. Pamiętajcie oczywiście, że czytanie jest kolektywne, czyli tutaj nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie. I zapraszam Was bardzo serdecznie i zobaczymy sobie rok dwa tysiące dwudziesty piąty osoby spod znaku byka. I teraz tak, patrząc ogólnie na te karty, ten rok będzie bardzo fajnym i pozytywnym rokiem dla Was, drogie byki. Przede wszystkim będziecie w swojej energii, będziecie osobami bardzo komunikatywnymi, będziecie osobami bardzo przedsiębiorczymi i bardzo odważnymi. I ja tutaj widzę, że <clears throat> pokazuje mi się przy Was bardzo dobra intuicja. Karty mi też pokazują, że będziecie mieli taką potrzebę w sobie praktykować, pielęgnować wdzięczność. Tej wdzięczności będzie więcej, więcej i jeszcze raz więcej u każdego z Was. Karty mi też pokazują, że idą do Was bardzo duże zmiany. Niektórzy z Was będą bardzo mocno zmieniać swoje życie. Mogą tutaj być jakieś plany na temat wyprowadzki, przeprowadzki już na początku roku, już w pierwszej połowie roku karty pokazują, że głośno będziecie o tym mówić, myśleć, żeby w swoim życiu coś zmienić, żeby się gdzieś wyprowadzić, wyjechać. I w drugiej połowie roku widzę bardzo duże zmiany. Wyprowadzka, przeprowadzka, jakieś remonty, jakieś tutaj pozytywne energie. Karty mi pokazują, że z początkiem roku u niektórych z Was może troszeczkę się energetycznie w pracy pozmieniać. Niektórzy z Was mogą otrzymać jakieś właśnie wypowiedzenie, mogą jakieś zwolnienia być, albo sami poczujecie potrzebę odejścia z tego miejsca, bo ono już nie rokuje na przyszłość, bo tam nie ma rozwoju. Ale nawet jeżeli by tak było, to te pierwsze kilka miesięcy może być trudniejsze, ale później karty pokazują szybciutko, przychodzą do Was nowe szanse, nowe możliwości i zaraz wchodzicie w zupełnie coś nowego, więc trudny, wymagający czas gdzieś zawodowo-finansowy może nastąpić, coś się może zamknąć, domknąć, zakończyć. Troszeczkę przez chwilę możecie być w energii zawieszenia, ale potem przychodzi do Was obfitość, sukces, spełnienie i zadowolenie. Karty mi też pokazują, że u niektórych z Was może powiększyć się rodzina. Możecie dowiedzieć się o o tym, że dziecko przyszło na świat u kogoś, u najbliższej rodziny, być może u Ciebie. Może to być też zwierzątko, jakiś nowy członek rodziny, na zasadzie jakiś mąż, żona, kogoś w najbliższej rodzinie. Takie tutaj fajne, pozytywne wieści płyną. Karty mi też pokazują, że niektórzy z Was będą intensywnie myśleć o romansie. Może w jakiś sposób odzywać się, nachodzić, odwiedzać Was, być w Waszej przestrzeni i ciągle mieszać w Waszej energii osoba z przeszłości. Ktoś, z kim być może kiedyś Was coś łączyło, Wasze drogi się już dawno temu rozeszły i ta karta, i te karty mówią, że taka osoba może chcieć do Was powracać. W ogóle osoby samotne, wolne single, karty mi pokazują, to będzie romansowy czas, to będzie rok ognisty, to będzie rok na nowe znajomości, na nowe relacje. Dla tych osób, które chciałyby być w romansie, w jakimś luźnym związku, macie bardzo duże szanse na to, że tak właśnie będzie. Ja też tutaj widzę, że czasami gdzieś mogą być takie sytuacje, gdzie ktoś może Was bardzo denerwować i taka frustracja może w Was się rodzić. Jeżeli będziecie wyjaśniać, załatwiać jakieś sprawy administracyjne, to w pierwszej połowie roku karty pokazują, trochę możecie mieć pod górkę. Tak jakby ta administracja, jakiś urzędnik, urzędniczka może się na Was uprzeć i tak wszystko po złości robić. W zdrowiu zwróciłabym uwagę na skórę, na ciało, na witaminy, pierwiastki w organizmie i na alergie. Nie tylko te wziewne, ale również pokarmowe. Dobrze, zobaczymy sobie, co tutaj w kwestii finansowej jeszcze karty chcą Wam powiedzieć, jaki ten rok będzie na finanse, pracę i zarabianie. Dla osób spod znaku byka. Będą zmiany, będą zmiany w finansach, będą nowe ścieżki, nowe możliwości, nowe horyzonty. Będzie obficie. Będzie fa-, będzie stabilnie. Będą was, niektórych z Was będą czekać zmiany. Możecie z jednego miejsca odchodzić, rezygnować, ale zaraz przychodzi coś nowe. Ob-, stabilny rok finansowy. Będą nowe możliwości, nowe szanse, więc jak najbardziej, bardzo ładnie i bardzo fajnie. Do niektórych z Was może również popłynąć informacja ze starego miejsca pracy. Ktoś może Wam, do Was się odezwać, że na przykład zwolniło się jakieś miejsce i poszukują pracownika. I czy na przykład nie chciałbyś, drogi byku, wrócić na stare miejsce. A co w kwestii emocjonalno-uczuciowej? Miłość, zakochanie, zauroczenie, Romansowo bardzo. Mhm. Ale powiedziałabym też, czekajcie, troszeczkę Wam przesunę. Powiedziałabym też, że tutaj pokazuje się tak, jeżeli jesteś już albo za moment będziesz, wejdziesz w jakiś związek, w relację, zaraz z początkiem roku, to ona będzie taka zmienna, jak sinusoida. Raz wyżej, raz niżej, raz lepiej, raz gorzej i będą dopadać Cię frustracje i będzie gdzieś tam ego przemawiać i ta miłość będzie falować, po czym nagle się rozwinie i wszystko będzie układać się pomyślnie. Ja tutaj patrząc na te karty uważam, że wielu z Was może wejść w nowy związek, w nową relację, w nową miłość. Dla tych osób, które są w jakiejś relacji karmicznej, Wy to wiecie, Wy to czujecie, może nastąpić jakaś separacja, zatrzymanie, po czym znów możecie dać sobie kolejną szansę. Tutaj bardzo dużo będzie też takich, jakby to nazwać, romansików, wyznań miłości przez internet, przez telefon. Dobrze, co tutaj jeszcze karty chcą Ci powiedzieć, drogi byku, na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty? Jakie tutaj do Ciebie idą zmiany, takie w Tobie. Ten rozwój duchowy i tak dalej. O, zmiany będą w rodzinie, w Twoim rodzie, w plemieniu. Tutaj będzie jakieś uzdrawianie, ale uzdrawianie też miłości własnej. Nie zawsze, drogi byku, możesz rozumieć, co Tobie inni chcą powiedzieć, co Tobie inni chcą przekazać. Czasami może być takie coś, że Ty nie będziesz rozumiany przez innych i Ty nie będziesz rozumieć tej drugiej strony. Warto na to zwrócić uwagę, gdzieś w jakiś sposób popracować nad tym, ale dużo będzie takiej mm, głębokiej przemiany w Tobie. Ja widzę Ciebie jako osobę, która mm, da sobie na czas, dużo przemyśli, dużo przepracuje tych trudnych lekcji życiowych i będziesz odpuszczać. Będziesz odpuszczać. Możesz chcieć komuś darować jakieś winy, jakieś krzywdy, karty pokazują. Może też poczujesz taką potrzebę w sobie, żeby przepracować jakąś sytuację z dzieciństwa, z, z jakiegoś momentu w Twoim życiu, w którym nie było Ci łatwo. Dużo miłości własnej będzie w Tobie. Może niektórzy z Was podejmą decyzję i skorzystają z jakiegoś kursu, webinaru, szkolenia na temat wzrostu poczucia miłości w sobie, akceptacji, kochania siebie i tak dalej.
I co na koniec chce być dla Was przekazane? Jaki ten rok będzie? Odniesiecie jakiś sukces, ktoś Was pochwali, doceni, zauważy. To będzie też sukces w energetyce Waszej, zmiany będą w Waszej energii, w Waszej miłości wewnętrznej. Wielu z Was odbuduje swoją energię, odbuduje tą miłość własną. Wielu z Was uzdrowi emocje w sobie. To będzie bardzo spirytualny rok. To będzie rok takiego rozwoju duchowego, wchodzenia na wyższy poziom duchowości. To będzie rok wyciągania wielu wniosków, podejmowania słusznych, mądrych decyzji. I to będzie też taki rok, w którym Wasze intencje, pragnienia mogą się spełniać i realizować, czego Wam z całego serca życzę. I zobaczymy sobie jeszcze, jaka rada dla Was płynie na koniec. Jaka rada dla osób spod znaku byka? Zadbaj o swój sen, zadbaj o swoje myśli, emocje, no i nie poddawaj się, nie poddawaj się, żeby czarnowictwo nie dominowało w Twoim życiu, żeby jakieś stany depresyjne, lękowe nie, przy, nie przybierały na wadze. A co masz robić? Co masz robić? Masz wykorzystywać swoją wiedzę, mądrość, doświadczenie życiowe. Masz podejmować decyzje mądre, dojrzałe, bardzo mocno w zgodzie ze sobą, ale przede wszystkim też kierować się intuicją. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam serdecznie.